Ja jestem teraz Donaldem Trumpem. On mówił coś takiego. No, więc ja tutaj mówię, że można by Ukraińcom pożyczać, a nie dawać pieniądze, bo ja tak robię z sportowcami, to się super sprawdza, że ja golfistom pożyczam, a nie daję i potem oni się starają. Oni mają większą motywację, żeby się starać. No, a jeśli chodzi o golfa, to pamiętacie takie moje słynne zdjęcie, jak ja gram w golfa i wyglądam, jakbym był taki gruby, ale tak naprawdę wcale nie jestem taki gruby, wyglądam o wiele lepiej i ja wam pokażę takie moje prawdziwe zdjęcie, jak ja gram w golfa i jak ja gram w golfa, to ta piłka, co ją posyłam w dal, to ona leci o wiele dalej niż ta piłka, co ją Biden tam... Yy,
Albo ktokolwiek, tak.
tak. I wiecie, i <laughs> no jakby gdzie jesteśmy, w jakim uniwersum?
Nie, jest, jest taka powtarzający się sketch w Saturday Night Live, w którym właśnie e, aktor, który, który no, gra Trumpa, e, najpierw robi tam właśnie jakoś nawiązuje do wydarzeń bieżących, jakoś właśnie próbuje odtworzyć czy zrobić pastisz przemówień Bidena, e, Trumpa ostatnich, a potem jest wprowadzona taka tablica po prostu jak z teleturnieju i on mówi, to teraz będę mówił o po prostu taki rant o tym, o tym, o tym, o tym, to są kompletnie niepołączone i on po prostu przez sześćdziesiąt sekund łączy, tak jak mówi, dokładnie tak jak pokazałeś, tutaj Ukraina, golf, e, wiesz, lo, e, Love is Blind, a w ogóle to Robert Pattinson i <laughs> Kristen Stewart, ona zrobiła straszne rzeczy i wiesz, teraz NASCAR i po prostu, a w ogóle to byłbym najlepszym futbolistą, najlepszym quarterbackiem w futbolu amerykańskim ever, a Joe Biden śmierdzi.
Ja, ja, ja.
Jakby, no to, to jest ten, to jest ten typ. Natomiast no właśnie, przy Trumpie to jest jakiś element jego po prostu tak mistycznej <laughs> charyzmy.
Osobowości. E, bo jeszcze tak, żeby, żeby zakończyć temat tego, co Trump robi na swoich wiecach, bo to, to tam są jeszcze inne ciekawe wątki. On ma tak... Jeżeli... Może tak. Jest ostatnio na TikToku, na Instagramie duży pęd, żeby szukać wszędzie narcyzów. Otóż, jeżeli mielibyśmy wskazać jednego z całą pewnością, to jest to Donald Trump. On opowiada, że siłą swojego charakteru, swojego autorytetu w czasie swojej prezydentury powstrzymywał wojny, że po prostu tylko dlatego, że był prezydentem, Putin nie atakował Ukrainy, Hamas nie robił zamachów. Również opowiada, jak to on jako prezydent jednym telefonem po prostu załatwił skomplikowane międzynarodowe sprawy i też odgrywa scenki. Ten koleś odgrywa scenki. On mówi, no i... O, nie, nie, nie tak palce. On mówi... <laughs> No i ja dzwonię tutaj do Macrona i mówię mu, no halo Emanuel, co tam u ciebie? A on mi wtedy odpowiada, a, halo Donalda! I jakby on rzeczywiście parodiuje, nie? To jest niesamowite. Ja jestem pod głębokim wrażeniem, bo my nie oglądając tego w Polsce na co dzień, my trochę gubimy, mam wrażenie, mm, skalę tego. O, nie wiem, znamy jakieś przemówienia Jarosława Kaczyńskiego, czy wiemy, co tam Mentzen wygaduje na piwach z Mentzenem, ale to, co robi Trump, to jest kompletnie inny level.